A więc, szanowny panie przewodniczący Zespołu Parlamentarnego, panie pośle, szanowni państwo, przedstawiciele organizacji studenckich, organizacji uczniowskich, N G O sów. Serdecznie państwa witam na dzisiejszym spotkaniu, na dzisiejszej debacie poświęconej zmianom w systemie edukacji, propozycjom młodego pokolenia. Dziękuję, że jesteście, dziękuję bardzo za przybycie. Na wstępie chciałbym serdecznie podziękować Zespołowi Parlamentarnemu do Spraw Bezpieczeństwa i Rozwoju OdNowa R P na czele właśnie z panem ministrem, bo dzięki panu ministrowi i zespołowi możemy się tutaj spotkać. Bardzo mnie to cieszy, że jest miejsce dla młodych, że polscy parlamentarzyści z Odnowy wspierają młodych ludzi i zapraszamy ich na, na takie spotkanie, bo to dla nas młodych jest niezwykle ważne, że w murach Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej możemy zabrać głos, możemy wyrazić swoje zdanie, swoje postulaty i podyskutować na ten temat. I to jest też super, że dzisiaj przede wszystkim młodzi będą mieli głos, młodzi zabierają głos w panelach i są w przewadze tutaj, jeśli chodzi o frekwencję. Dlatego pan poseł pewnie może jest tutaj w mniejszości trochę. Niestety ubolewamy nad faktem, że w polskim parlamencie osoby poniżej trzydziestego roku życia, no to naprawdę może można wyliczyć na palcach jednej ręki. Mamy nadzieję, że to się zmieni, ale to, że jesteśmy w Sejmie, to, że zabieramy głos i głośno mówimy o swoich postulatach, to jest niezwykle cenne i ważne. A co jest ważniejszego niż, niż nauka? Nelson Mandela powiedział, że edukacja jest najpotężniejszą bronią, którą, której może użyć człowiek, by zmieniać świat. I myślę, że powinniśmy tym tropem dzisiaj podążyć podczas naszej dyskusji. A dzisiejsza data też nie jest przypadkowa, ponieważ spotykamy się chwilę po święcie Edukacji Narodowej, które miało miejsce czternastego października i w tym dniu wspominamy Komisję Edukacji Narodowej, która powstała w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku z inicjatywy króla Augusta Poniatowskiego i tak jak wtedy Polska była w dosyć nieciekawej sytuacji, w trudnych czasach, podobnie myślę, że jest także i dzisiaj. Polska potrzebuje stanowczych, poważnych reform, reform, które będą długofalowe, a nie tylko jednokadencyjne, jak to często obecnie ma niestety miejsce. Pragnę podkreślić też, że nasza debata jest pewnym elementem cyklu wydarzeń, które zainicjowała Odnowa, środowisko Odnowy. W czwartek mieliśmy debatę ekspercką w Klubie Myśli Państwowej. Było to pierwsze takie wydarzenie. Dzisiaj rozmawiamy z młodymi, czyli najpierw z ekspertami, dzisiaj z młodymi. Później będzie kolejna konferencja, gdzie, na której będziemy gościć więcej polityków, więc i to wszystko będzie się spinało jakąś klamrą. Dlatego zapraszam Państwa do śledzenia naszych social mediów, tak żebyście byli na bieżąco i mogli po prostu uczestniczyć w kolejnych wydarzeniach związanych z zmianami w systemie edukacji.
Jako Stowarzyszenie Generacja OdNowy opracowaliśmy czternaście postulatów w obszarze edukacji. Myślę, że możemy tutaj zobaczyć na ekranach te postulaty. Te postulaty są konkretne, to nie jest lanie wody, to nie są okrągłe zdania, które może brzmią dosyć dumnie, tylko to są rozwiązania, które chcemy wprowadzić. Uważamy, że one zmienią na lepsze na pewno szkołę, a także uczelnię, bo mamy propozycje, które dotyczą zarówno szkolnictwa szkolnego, jak i szkolnictwa wyższego. Spojrzenie młodych jest niezwykle cenne, ponieważ my stosunkowo niedawno skończyliśmy szkołę, skończyliśmy swoją uczelnię i widzimy, widzimy te, te dysfunkcje, te rzeczy, które nie funkcjonują poprawnie, całkowicie inaczej niż osoby, które są nawet wychowawcami, nauczycielami czy parlamentarzystami, którzy, no jak wiemy, w większości kończyli swoją szkołę dosyć dawno i mają inne odczucia niż osoby młode, które, które doświadczały tego stosunkowo, stosunkowo niedawno. Jednym z naszych postulatów, jednym z takich ważniejszych postulatów jest zakaz smartfonów w szkołach. I ten zakaz może być dosyć kontrowersyjny. Pewnie wielu młodym ludziom się nie spodoba, ale uważam, że nie mamy innego wyjścia. To, co się dzieje z psychiką młodych ludzi, to jak pogarsza się stan zdrowia młodych ludzi i to adekwatnie widzimy, odkąd zaczęły być popularne aplikacje, z których korzystamy na, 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 na swoich smartfonach, odkąd social media stały się coraz bardziej popularne, to zdrowie psychiczne młodych ludzi znacząco się pogorszyło. I powinniśmy pójść śladem państw skandynawskich, śladem państw zachodnich, śladem Francji, gdzie te zmiany już nastąpiły. Smartfony są ograniczone, może nie całkowicie, ale w dużym stopniu. Oczywiście mamy świadomość tego, że same smartfony nie są problemem, tylko problemem są aplikacje i to, jak działają algorytmy, to, jak te aplikacje są sterowane, jak są sterowane social media i do czego one prowadzą. Natomiast zakaz smartfonów w szkołach będzie takim e, najprostszym e, działaniem, które możemy wdrożyć. Też w tym momencie to jeszcze nie jest możliwe, ponieważ są potrzebne zmiany prawne, żeby młodym ludziom móc odebrać smartfona e, na czas lekcji, ale myślę, że takie prace legislacyjne są potrzebne. Jeśli je rozpoczniemy już teraz, jeśli teraz zaczniemy dyskusję, to w przyszłości może dopiero za dwadzieścia lat przyniosą, przyniosą pożądane efekty. Jonathan Haidt, słynny amerykański psycholog, w swojej najnowszej książce napisał, że jeśli chcemy ratować nasze dzieci, jeśli chcemy zachować kulturę ludzką w formie znanej nam obecnie, to musimy zakazać smartfonów. Czyli tutaj dostrzegamy, z jakim kalibrem problemu się mierzymy, tak? Zachować naszą kulturę w formie, jaką znamy. O kwestiach związanych ze smartfonami będzie jeszcze mowa w pierwszym panelu, dlatego nie chciałbym tej, tej kwestii szerzej e, nagłaśniać. Natomiast ten, ten problem jest jednym z dużych problemów, e, z którym chcemy się zmierzyć, z którym chcemy, na których chcemy porozmawiać.
Szkoła i uczelnia powinna też wziąć na swoje barki dodatkowe zadania, naszym zdaniem. Powinna nie tylko uczyć, ale także wychowywać. I żeby to miało miejsce, nauczyciele muszą być lepiej wykwalifikowani, musimy trochę zmienić postrzeganie szkoły, ponieważ obecnie zarówno szkoła, jak i uczelnia, o uczelni obecnie się mówi jako wyższe szkoły zawodowe, natomiast nie uniwersytety, gdzie człowiek dostaje pełne, pe, pełną, pełny pakiet wiedzy, w pełni się rozwija i jest człowiekiem wykształconym w pełni, a nie tylko w jakimś wąskiej, wąskiej dziedzinie, która tak naprawdę nie sprawia, że, że, że ta osoba skończyła naprawdę uniwersytet. I o tym też rozmawialiśmy na, na naszej czwartkowej debacie, o tym właśnie, że szkoła, że celem szkoły jest nie tylko edukacja, ale także wychowanie, wychowanie młodych ludzi. Tutaj kolejny cytat mogę przytoczyć, że Piotr Szerenawski, profesor Piotr Szerenawski powiedział, że dobra szkoła nie produkuje geniuszy, tylko zdrowe społeczeństwo. I myślę, że w tym kierunku powinniśmy zmierzać, bo z tym właśnie zdrowym społeczeństwem mamy ostatnio największy, największy problem. I tylko poprzez szkołę i uczelnię możemy zatrzymać właśnie dyskurs, w jakim zmierza konflikt polsko-polski. Dwa wrogie plemiona, tak? Wszyscy stajemy się ofiarami tego, tego zgiełku, tego, że nasza tkanka wspólnoty narodowej jest coraz bardziej rozrywana i coraz bardziej nie traktujemy siebie, siebie jako, jako współobywateli, tylko jak dwóch członków całkowicie odrębnych, odrębnych plemion. I młodzi ludzie też doświadczają, stają się ofiarami tego, tego trendu, patrząc na obecnych liderów największych ugrupowań politycznych. Podążamy tym śladem i na, nawet na dzisiejsze spotkanie nie wszyscy rozmówcy, których zaprosiłem, byli chętni, ponieważ czuli się gdzieś może w innym trochę obrębie, czuli się może, przyna- że przynależą do innego tego ple, ple, plemienia i to jest bardzo smutne, ale cieszę się, że, że, że są osoby, które przyjęły moje zaproszenie i dzisiaj tutaj są na tej sali, za to, za co bardzo serdecznie dziękuję. O tym, o tym fakcie też pisze pan minister Ociepa w swojej najnowszej książce Wolność i Solidarność, esej o Polsce, czyli Europie, że szkoła powinna być lokalnym centrum życia społecznego. Powinno tam być miejsce zarówno dla dzieci, jak i dla rodziców. Tak, żeby, żeby ta synergia między nauczycielami a rodzicami była jak największa. Sam, sama, same zakazy w szkołach nie wystarczą. Rodzice też muszą brać udział i także muszą, że tak powiem, patrzeć na te dobre rzeczy, które wychodzą ze szkoły. Dlatego szkoła mogłaby być miejscem, gdzie będzie kino plenerowe, tak, wakacje, gdzie ojciec i syn idą na, na, na swoje wspólne treningi karate wieczorem, żeby jak najbardziej integrowało, żeby jak najwięcej tych wydarzeń w szkole było takich, gdzie nie tylko będą dzieci, ale także ich rodzice, żeby mogli korzystać z oferty takiej szerszej. Dlatego też szkoła powinna być finansowana nie przez samorządy, które różnie traktują szkoły. Niektóre samorządy mają środki i przeznaczają duże środki na szkoły. Natomiast często jest tak, że, że tych środków brakuje. Jeśli byłyby naprawdę duże środki centralnie kierowane do wszystkich szkół, wtedy byśmy mieli szansę na to, żeby te szkoły były naprawdę takimi lokalnymi centrami życia społecznego i rozwijały się jak najbardziej. Dlatego walka z polaryzacją to jest, to jest niezwykle ważne zadanie także dla szkoły, także dla uczelni. Bez tego, bez, bez szkoły i uczelni, która się zaangażuje w dużym stopniu w walkę z polaryzacją, myślę, że nie ma szans, żebyśmy wygrali z tym zjawiskiem i ono będzie się jeszcze bardziej pogłębiać. Dlatego też bardzo potrzebujemy takiego konkretnego fundamentu, na którym się oprzemy wszyscy, bez wyjątków. Taki wspólny mianownik, który będzie łączył wszystkich Polaków ponad podziałami. Konsensus społeczny, który nie będzie podlegał walce politycznej. I ten konsensus polity- polityczny, taki, czy, który nie będzie w walce politycznej, właśnie taki społeczny konsensus, musi być zaszczepiony w młodych ludziach w szkole. W szkole i na uczelni, bo wszyscy trafiamy do szkoły i z tą szkołą mamy wszyscy do czynienia. Dlatego to właśnie jest zadanie dla szkoły. Tylko szkoła może uratować nas przed pogłębiającymi się podziałami wewnętrznymi. I takim, takim, taką propozycją może być nowoczesny patriotyzm, rozumiany w sposób nowoczesny, bo nowoczesny patriotyzm to jest praca na rzecz swojej ojczyzny, a praca na rzecz swojej ojczyzny po prostu nam się opłaca. Młodzi ludzie właśnie często patrzą w takim, taki sposób bardzo indywidualny, często można powiedzieć, że nawet egoistyczny, gdzie widzą zyski. A e, takim namacalnym zyskiem mógłby być na przykład centralny port komunikacyjny. Jeśli byśmy wybudowali C P K, no to możemy polecieć na drugi koniec świata bez tej przysłowiowej przesiadki w Berlinie, tak? Jeśli byśmy mieli takie możliwości, to jest coś, co poderwało młodych ludzi i wiele osób zaangażowało się w tą akcję. My także wspieramy akcję Tak dla C P K. Uważamy, że takie duże inwestycje są nam po prostu potrzebne, niezbędne, także patrząc na zagrożenie ze wschodu, które, które istnieje. Natomiast tutaj wchodzi nowa reforma podstawy programowej zaproponowana przez obecny rząd, gdzie na przykład z lekcji historii został wykreślony Eugeniusz Kwiatkowski i tematy dotyczące budowy portu i miasta w Gdyni. No jeśli takie rzeczy ambicjonalne, które mogą wpłynąć na młodego człowieka i go zainspirować, że trzeba szeroko i, i po prostu mierzyć wysoko i postawiać sobie wysokie cele, są likwidowane z podstawy programowej, no to my zmierzamy donikąd. I dlaczego właśnie takie zmiany zostały wprowadzone? Tak samo kwestia e, zlikwidowania prac domowych. Prace domowe są potrzebne młodym ludziom. I to, to, to działanie było ewidentnym działaniem Tuska, zobligowanym tylko na chwilowe e, przykucie opinii publicznej, na chwilowy zysk taki P R-owy, całkowicie nie licząc się z tym, jakie efekty przyniesie zakaz prac domowych długofalowo. Są rzeczy, które musimy wyćwiczyć. Tylko jeśli będziemy podchodzić do nauki w taki sposób, że, że systematyczna praca, także, także praca w domu, powtarzana codziennie, daje nam sukces, daje nam rzeczywiście prawdziwe rezultaty. Bez tego nie damy sobie rady. Ja już mam informacje z pierwszej ręki od nauczycieli, że poziom się obniżył, że na sprawdzianach, na kartkówkach te efekty braku prac domowych, że młodzi ludzie buntują się, bo wiedzą, że prace domowe są nieobowiązkowe, dlatego nie będą ich robić, bo przecież po co? I taka szkodliwa działalność obecnego rządu sprawia, że młodzi ludzie są nie lepsi, nie, nie, nie wchodzą na wyższy poziom, tylko ten poziom jest definitywnie zaniżany. A przecież żyjemy w globalnej wiosce. My wchodząc na rynek pracy teraz konkurujemy nie tylko między sobą, nie tylko w Polsce, ale konkurujemy z Chińczykami, z Japończykami, ze Stanami Zjednoczonymi, z państwami zachodnimi. Obecnie w korporacjach pracują ludzie z całego świata i tylko wchodząc na wyższy poziom i dając sobie, że tak powiem, wyższe wymagania, będziemy mogli w tej globalnym, tym globalnym wyścigu, w tej globalnej wiosce mieć swoje miejsce wysoko, tak żebyśmy to my zatrudniali ludzi z zagranicy, a nie ludzie z zagranicy zatrudniali, zatrudniali nas. Dlatego czy młodzi będą wysłuchani, czy, czy obecnie rządzący wysłuchają naszych postulatów i czy jest szansa na to, żeby jakiś długofalowy plan na reformę edukacji został wdrożony, taki ponad podziałami. No ja mam duże wątpliwości, natomiast, natomiast wierzę w to, że jeśli będziemy głośno o tym mówić, jeśli takich spotkań jak dzisiaj będzie coraz więcej i nasze zdanie będzie głośno słyszalne w mediach i w Sejmie i, i w różnych innych miejscach, to jest na to szansa. Ale efekty tego na pewno będą widoczne dopiero za dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat. Natomiast patrząc na to, że zagrożenie jest także ze wschodu i jesteśmy zagrożeni namacalnie wojną, to nie ma na, to, na co się, nad czym się zastanawiać, tylko po prostu trzeba, trzeba działać. Dlatego przede wszystkim życzę, żebyśmy byli zdrowym społeczeństwem. Życzę tego państwu, życzę tego sobie, żeby szkoła nas uczyła, jak być tym zdrowym społeczeństwem, jak nie popadać w bańki, jak się z tych baniek wydostawać i po prostu szerzej patrzeć, po prostu patrzeć szerzej, bo bez tego spojrzenia szerszego, a nie tylko na to, co jest nam wmawiane często przez nasze najbliższe otoczenie, nie będziemy mądrzy, nie będziemy też patrzeć szeroko i ambitnie. Mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie przyniesie dodatkowy wkład oraz zainspiruje Państwa do sensownych, długofalowych zmian w polskiej oświacie. Życzę Wam, żebyście jak najwięcej wynieśli z tego, z tego spotkania i dziękuję bardzo za uwagę.